Dzień dobry. Strzelec. Tańczę w cieniu. Tańczę po ciemku, tańczę ze swoimi, jak to się nazywa, demonami. To jest podanie ręki lękom. Co się dzieje u strzelca? Oj, coś się kończy. Jakaś rzecz. A, leczenie z miłości, leczenie emocjonalne z miłości się kończy. I pokazał się facet spod znaku strzelca, którym słyszę imiona Konrad, Paweł, którzy właśnie z czegoś takiego wychodzą tutaj. Tak. Tu jest magia pokazana, która pomogła, bardzo pomogła. I właściwie tutaj już nie ma się czego obawiać, że historia się powtórzy, że tutaj coś będzie znowu, a powtórka z rozrywki. Nie, nie. Czyli to zdecydowanie ten taniec z demonami się kończy. Taniec z tą ciemnością, z tym, że ciągle było wiele rzeczy niejawnych, dobiega końca. Super. Świetna, świetna sprawa. Mają Państwo z głowy, krótko mówiąc. Głowa jeszcze pęka trochę, ale nie ma co się dziwić, ponieważ to jest etap takiego wyciszania tych rzeczy, tych tematów. Dlatego też na przykład jakieś takie około migrenowe sprawy mogą się pokazywać, ale to jest to napięcie emocjonalne, które z Państwa schodzi. To spokojnie, to spokojnie, absolutnie. Emocje też się dobrze pokazują, bo są dobre, są czyste, są kolorowe.
Takie oczekujące nasycenia, tak? Czyli ja strzelec teraz będę mieć czas i przestrzeń na to, żeby nakarmić sobie emocje pozytywnymi rzeczami. Specjalnie tutaj czyszczenia nie ma jakiegokolwiek aspektu. Raczej to już jest wyczekiwanie, żeby samo już, tak jak ten płomień w ogniu już sam się stlił. Tak samo tutaj. To jest raczej kwestia przeczekania. Wyłącznie u strzelca, ale to dobrze, to dobrze. Tutaj nie ma za bardzo co robić. Natomiast jakakolwiek aktywność pokazuje się raczej nie. Miłość, tak, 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 miłość. To już tutaj tylko czekamy, aż samo, przepraszam, zdechnie. Bo już praca została zakończona. Tak, tak. Nie trzeba już, tak, nie trzeba już pracy emocjonalnej wykonywać. Mhm, tak, już, do widzenia. Koniec. Strzelec już o tym nie myśli. Sam. Tak, a emocje tutaj czekają. Tak. Aha, tak, temat naprawdę już jest skończony. Strzelec dojrzał, strzelec się przekonał. Czym były te sprawy, jak to się odbywało wszystko. Naprawdę bardzo, bardzo pozytywne, bardzo uskrzydlające czytanie dla Państwa. Zobaczmy jeszcze znaki. Strzelec. Bliźnięta. Bliźnięta. Panna. Koziorożec. Oj, strzelec bardzo twardy w mowie. Bardzo nieprzejednany. Ciekawa rzecz, że się pokazały przeciwległe żywioły tutaj u Państwa. Powietrze jest balansowane. Bliźnięta, które są powietrzem, powietrze jest balansowane przez ziemię, pannę koziorożca. Czyli tak, strzelec stwardniał, rzeczywiście. Mhm. Lew.
No ciekawe. A tutaj znowu mamy tę samą sytuację, tylko tym razem ogień z wodą. Skorpion, który mówi o... który właściwie notabene już się tutaj pojawił wcześniej. Który mówił, że no już nie będzie żadnych rewolucji życiowych. Skorpion jest otoczony ogniem. Woda otoczona ogniem, czyli te wszystkie domysły, ta cała analiza, ona wyparowała, bo tutaj no, baran z lwem już zrobiły robotę. No. A jest wodnik jeszcze. Znowu powietrze. Powietrze. Wodnik strzelcowi mówi o tym: kochany strzelcu, jesteś wolny. Jesteś wyzwolony. O, i byk jeszcze ziemia. Powietrze i ziemia znowu. Powietrze, ziemia. Powietrze, ziemia. Ogień. No i woda. Ciekawe, to jest taka polaryzacja tych żywiołów. A co tutaj w sposób oczywisty świadczy, że strzelec ma sytuację pod kontrolą. Czy coś jeszcze tutaj dla strzelca? <laughs> No. Poszła precz twoja miłość. Wyparowała z serca precz twoja miłość. Zdecydowanie. A tutaj na samym początku nagrania pokazywało się, że kończy się uzdrawianie tematu miłości. Zdecydowanie u Państwa, więc żyjemy, żyjemy, kochany strzelcu, żyjemy. Czas leczy. Uleczył. Strzelec się przekonał tutaj wśród całej dwunastki, pozostałej jedenastki, że zna lecznicze działanie czasu. Nie dosięgam nieba.
Bo już nie muszę. <laughs> Nie muszę żadnego nieba dosięgać, dlatego że jak mogę dosięgać czegoś, w czym już jestem? Niebem dla strzelca jest wyzwolenie się z tematów uzdrowionego, tematu miłości. Strzelec jest wolny. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.